Piaskujemy cegłę. Ponieważ to mamy też plany związane w przyszłości, chcielibyśmy tutaj zrobić tarasy widokowe z restauracjami na górze. Jako element, taki totem, można powiedzieć, i element charakterystyczny też dla całego założenia. Plac eventowy, który ma ponad dwa tysiące metrów, na którym będą odbywały się eventy, wystawy, imprezy różnego rodzaju. I zapraszam Państwa do środka, może przejdziemy sobie, aby zobaczyć wnętrze budynku. Tutaj przed nami przechodzimy przez restaurację, która jest zaplanowana na parterze, gastronomia dla najemców, która będzie powiązana z placem, otwarta, aby był pełny, swobodny przepływ między wnętrzem budynku a zewnętrzem i placem. To serce całego obiektu, atrium dwukondygnacyjne. To są te stropy, które pan Mirosław pewnie już wspominał właśnie tutaj w rozmowie, także, także te, które widzieliśmy po wielkich trudach, ale udało się, aby stworzyć tą wielką przestrzeń ekspozycyjną, doświetloną świetlikami też z dachu. W tej przestrzeni, no tak jak mówię, to jest serce, będzie i punkt informacyjny, główne wejście do budynku od strony placu, drugie główne wejście jest, znajduje się od strony Kępskiej, tam gdzie będzie też zatoka autobusowa. Tu będą odbywały się wystawy też, eventy okolicznościowe, te krótkoterminowe, choinka tak zwana też na Boże Narodzenie. I możemy przejść na wejście znajduje się od strony placu. Fosa nam łączy poziom zero między placem a terenem zewnętrznym po stronie, po stronie silosa. Tutaj mamy drogę przejazdową, wyjazdową z obiektu, miejsca parkingowe i tędy możemy łączyć się właśnie z tym poziomem. Tu będą schody betonowe też zaprojektowane jako wyjście na wyższy poziom. Dół będzie dostępny dla klientów także, będą witryny od najemców zlokalizowane po tej stronie. Nad fosą znajduje się rampa po obydwu stronach budynku. Mamy dojście też właśnie dla najemców od strony rampy poprzez witryny. Chodzi o windy osobowe, które są to komunikacją pionową, znajdują się od strony ulicy Kępskiej. Są dostępne cztery windy dla zwiedzających, dla klientów i są zlokalizowane właśnie zaraz od głównego wejścia od zatoki autobusowej. Tutaj chciałem Państwu pokazać to...
Ale jeśli chodzi o windy, to jest, to jest winda jedna, która jest cztery i pół tonowa i możemy wprowadzić na górę, na ostatni strop, na ostatnią kondygnację, e, nawet trzy czterotonowe pojazdy i tam je ustawić na stropie, które mają odpowiednią wytrzymałość i wysokość.
A tu ten smaczek na koniec? A tu taki smaczek.
I dlatego pod-, podnosimy między innymi konstrukcję dachu.
Tutaj są takie charakterystyczne elementy, które chcemy też zostawić. To są pozostałości po spichlerzu zbożowym. Są to miary, które określały, do jakiej wysokości, jaki rodzaj zboża można składować. Do pół metra był jeden rodzaj, do metra następny rodzaj, do półtora metra był kolejny rodzaj zboża, zależnie od obciążeń, aby mieścić się właśnie na tych stropach. Także to są elementy, które chcemy wykorzystać dalej w naszym budynku jako takie elementy charakterystyczne, pozostawiając no, takie artefakty, można powiedzieć, w nowym obiekcie. I zapraszam tutaj do atrium. Na terenie.
Tutaj można zobaczyć jeszcze stropy są wycinane na obydwu kondygnacjach. Przejdziemy jeszcze oczywiście na kondygnację drugą, aby Państwo zobaczyli, jaka to jest przestrzeń duża. Planowaliśmy większy otwór też kiedyś, ale, ale ten jest w zupełności wystarczający. Okazał się w zupełności dobry, pokazujący idealnie, eksponujący też przestrzeń, na której możemy lokalizować i wystawy.
To będzie przeszklone?
Część dachu będzie przeszklona. Część dachu przeszklona, by trochę światła wpadało oczywiście do świetlika. Tam mamy stronę zachodnią oświetloną. To jest właśnie ten wspomniany wcześniej open space, ponieważ dwie pierwsze kondygnacje są podzielone boksami dla najemców. Tutaj stwierdziliśmy, że będzie lepiej usytuować kondygnację otwartą dla najemców większych, którzy mają, chcą wyeksponować swoje czy meble, czy wielko, wielkogabarytowe przedmioty, które, które, które produkują. I ciekawe, każda kondygnacja tak naprawdę wygląda inaczej. Tutaj na drugiej kondygnacji ciekawostką jest to, że strop został wylany, ale już nie w pełnym zakresie, tak jak na parterze na pierwszym piętrze, tylko został wylany w, w nawie centralnej. Dzięki temu mamy możliwość, zaraz przejdziemy, zobaczenia całej tej, tej charakterystyki budynku, tego najbardziej charakterystycznego obiektu, czyli konstrukcji stalowej, kratownic, na których położony jest dach. To jest na drugiej kondygnacji, na trzeciej kondygnacji mamy tak samo konstrukcję stalową, do której przejdziemy też. A tutaj chciałem Państwu pokazać, jak ta konstrukcja wygląda, bo to jest też warte zobaczenia, to jest cały ten cymes po prostu w obiekcie, który no, staramy się i uszanować, podkreślić, wyeksponować, bo, bo takich obiektów po prostu nie ma. Na dobrą sprawę każda, każda kratownica, jedna kratownica składa się z... Wszystkie elementy są prawie różne. Każdy element został zaprojektowany tak, jak on powinien pracować, nie tak jak teraz jest to produkcyjnie robione, jak, że tak powiem, z, z sztampowo czy, czy, czy e, masowo. To jest stara konstrukcja stuletnia e, prawie e, i to była przeliczona tak, aby każdy element spełniał swoją funkcję. Nic nie jest przewymiarowane, niedomiarowane. Także jest to bardzo duża ciekawostka, także zapraszam przy wymianie części kratownic, które odtwarzamy. Nie wykonujemy kratownic nowych, tylko odtwarzamy to, co jest, także no, rzadko kiedy zdarza się możliwość, aby faktycznie odtworzyć materiały, które istnieją, bo, bo jest to związane i z kosztami, i z pracą, z czasem, także tutaj zostało to uszanowane i warto to też podkreślić. Druga nawa boczna ma też konstrukcję stalową. Tutaj część widać jeszcze na końcu hali, e, widać strop dolany. W tamtej części będzie znajdowała się restauracja e, na trzeciej kondygnacji, a tutaj to właśnie kondygnacja jest jeszcze dla najemców. Jako
Ile osób jest zaangażowanych w remont budynku, czy właściwie budowę całą? Szacunkowo, nie mówię,
wszystkich, razem z generalnym
Wszystkich?
czy do jednej, ale no wszystko.
wykonawcą.
W zależności od natężenia ruchu na budowie do dwustu do dwustu pięćdziesięciu osób. Od zera.
No bo w niedzielę po południu, ja Państwu powiem, soboty, niedzielę są wolne, ale po południu.
Od, od jednego. Zawsze ktoś jest.
W związku z czym, w związku z czym rzeczywiście praca, praca we, ta, ta, ta pozorna cisza, która teraz się odbywa, to ze względu na Państwa jest, została przesunięta przerwa śniadaniowa. Po prostu. <laughs> Dlatego, żebyśmy mogli po, spokojnie sobie pochodzić po budowie. Państwo, to jest dwa i pół tysiąca metrów. Ja tylko powiem, to jest ta nasza sala eventowa. To ma tonę na metr kwadratowy. Tu można wprowadzić pięćdziesiąt samochodów osobowych. Tym oto dźwigiem.
Obok, obok, tam, tam, tam jest obok.
Tam, tam, tym oto, tam będzie ten dźwig. I teraz to wszystko podnosimy do góry. A jak? Proszę bardzo, to jest inżynierska głowa.
To jest też, tak jak można powiedzieć, drugie serce obiektu, yy, sala ekspozycyjna, wystawowa, eventowa. Yy, no, o, o konstrukcji to dużo nie trzeba mówić, to wystarczy spojrzeć, yy, jak ona wygląda. Yy, fantastyczny też widok oczywiście. Yy, jeżeli chodzi o podniesienie, ta konstrukcja, którą Państwo widzicie tutaj na, na ziemi ustawiona, na stropie, jest to właśnie przygotowana do podnoszenia stropu. Technologicznie odcinamy węzły nad stropem i tutaj na tych elementach, które widać po bokach, konstrukcja będzie sukcesywnie podnoszona po dwa przęsła jednocześnie. I tak systematycznie, fragment za fragmentem będzie podnoszona o metr sześćdziesiąt po to, aby jednak zwiększyć tą przestrzeń ekspozycyjną, zwiększyć jednak oddech, bo konstrukcja sama w sobie jest duża, ciężka, więc aby tej przestrzeni więcej wygospodarować jeszcze, zyskać miejsce przy bocznych ścianach, podnosimy całość na metr sześćdziesiąt jeszcze, także
I teraz, proszę Państwa, jaki efekt osiągniemy? Otóż po pierwsze osiągniemy to, że dwa i pół tysiąca metrów bez podpory w środku, bez żadnego słupa, największa sala eventowa w Opolu.
najbardziej atrakcyjna.
I to jest, i to jest, yy, i to jest to atrakcyjna, to będzie, że tak powiem, wtedy jak Państwo to napiszecie przepięknie i to będzie atrakcja. Natomiast to naprawdę, zobaczcie na rozpiętość. I to wszystko jedzie do góry, dwadzieścia, dwadzieścia cztery metry rozpiętości bez podpór w środku.
dwadzieścia cztery metry ma. dwadzieścia cztery metry trwają centralnie.
dwa i pół tysiąca metrów powierzchni, sto dziesięć metrów długa sala. W związku z czym podnosimy i, i tutaj będziemy robili wszelkiego rodzaju imprezy, które sobie klient zażyczy.
No i też można spojrzeć od razu też na wieżę z boku, z drugiej strony też.